Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku porozmawiamy na temat N F T, czy N F T bardziej to się powinno wymawiać. To termin, który zrobił zawrotną karierę ostatnio, zwłaszcza w ostatnim roku, kiedy słyszeliśmy o tych wielomilionowych aukcjach na jakieś bardzo często śmieszne, czasem nawet prymitywne obrazki, to już w formie elektronicznej, które były sprzedawane za miliony. Trudno w zasadzie znaleźć osobę, która chociażby pobieżnie, która śledzi nowe technologie, nie natrafiła na jakiś artykuł dotyczący właśnie tej tematyki. Taki wzrost zainteresowania N F T wynika przede wszystkim z wartości transakcji, które są przedmiotem N F T. Niektóre N F T są sprzedawane nawet za kwoty kilkudziesięciu milionów dolarów. Masowo powstają także projekty biznesowe związane z wykorzystaniem N F T. Oraz pojawia się często pytanie, czy w ogóle to jest legalne, czy to nie jest jakiś scam przykładowo. Co niektórzy to N F T porównują do obrotem dziełami sztuki, właśnie niejako zawężając to N F T tylko właśnie do tych obrazków. Natomiast to jest nieprawidłowe. N F T to jest token kryptograficzny oparty o architekturę blockchain, tworzony przy pomocy smart kontraktu, który jest zbudowany według określonego standardu. Natomiast nie ma jako takiej regulacji w polskim prawie dotyczącej N F T. Być może gdzieś za granicą to istnieje, ale ona mieści się jak najbardziej w ramach polskiego prawa i możemy wykorzystać do tego istniejące pojęcia prawne, żeby wytłumaczyć, czym tak naprawdę to jest N F T. Z N F T generalnie wiąże się również pojęcie tokenizacji. Tokenizacja to jest stworzenie cyfrowej reprezentacji danego aktywa, rzeczy, prawa poprzez wygenerowanie unikatowego kodu z zastosowaniem technologii właśnie rozproszonych rejestrów. Tworzenie N F T odbywa się poprzez tak zwane mintowanie. Polega to na umieszczeniu N F T na platformie, uruchomieniu smart kontraktu, następnie smart kontrakt tworzy token, czyli zapisuje token I D w blockchainie. Także za właśnie wygenerowanie tych smart kontraktów często pobierane są dodatkowe opłaty i prowizje dla właścicieli tych platform, tak zwana opłata często zwana jako gaz, też chyba od paliwa. No i takie opłaty są całkiem spore, więc można powiedzieć, że na N F T bardzo dobrze zarabiają głównie właściciele tych platform. No chyba że mam do czynienia z jakimś artystą, no ale to tak w przypadku artystów to takie podobnie jak ze wszystkimi dziełami sztuki nowoczesnej. Czasami coś, co nam się wydaje prymitywne i śmieszne, no to się okazuje, że jest czasami warte grube miliony. Także chociaż tak naprawdę bardzo rzadko się zdarza, kiedy sam artysta dokonuje ten proces mintowania. Najczęściej on bardziej nawiązuje współpracę, wynajmuje sobie powiedzmy takiego programistę czy informatyka, żeby właśnie zmintował to jego N F T. Na czym polega taka tokenizacja? Tokenizacja to jest właśnie stworzenie cyfrowej reprezentacji danego aktywa, rzeczy. No i z tej definicji tokenizacji wynika, że akurat N F T mogą być właśnie nie tylko takie prymitywne obrazki, ale także na przykład zapisane jakiegoś prawo udziału w jakimś wydarzeniu, w inwestycji, czy w jakimś projekcie, przedsięwzięciu. Także w co niektórych krajach można się spotkać z tym, że N F T wykorzystywane są do inwestycji w nieruchomości. Natomiast to najczęściej się zakupuje w ten sposób, że tylko zakupując N F T Kupuje się najczęściej akcje spółek, które nabywają te nieruchomości. Bardzo często są spółki, które są zarejestrowane w U S A w stanie Delaware. Natomiast jeżeli ktoś już chciałby czymś takim inwestować, to powinien generalnie znać dobrze prawo tamtego danego kraju czy stanu, w którym jest spółka zarejestrowana, żeby wiedział dokładnie, z czym to się wiążą takie uprawnienia. Przykładowo w Polsce na pewno nie można inwestować w nieruchomości za pośrednictwem N F T, gdyż zakup nieruchomości wymaga formy aktu notarialnego. Ale już jak najbardziej mogą odzwierciedlać jakąś wartość aktywa, wartość pieniężną. Tak jak powiedziałem, generalnie te tokeny tak naprawdę to nie jest nic nowego. W prawie to jest tylko taka nowa, modna angielska nazwa. Takim przykładem tokenów był chociażby obligacja w formie zdematerializowanej, albo chociażby taki weksel. Weksel też można było za taki token uznać. To jest dokument papierowy zawierający uproszczone dane na temat określonego zobowiązania płatniczego, długu. Jakie prawa ma taki posiadacz N F T? No, posiadacz N F T ma przede wszystkim prawo do dysponowania tokenem. To jest prawo do decydowania o przeniesieniu tokenu na inną osobę lub, mówiąc ogólniej, do decydowania o tym, kto kontroluje adres publiczny, do którego przypisany jest token N F T. Z N F T powiązane mogą być dodatkowe prawa, które muszą jednak wynikać z kontekstu, w którym N F T został stworzony lub przeniesiony. Takie prawa mogą być zapisane w metadanych N F T. W blockchainie, na przykład licencja do korzystania z utworu, do którego link został umieszczony w metadanych. Ale takie prawa mogą wynikać także z publicznych oświadczeń składanych przez osobę, która stworzyła takie N F T, na przykład zawierając takie przyrzeczenie publiczne, że na przykład obiecuję, że każdy posiadacz tego N F T może uczestniczyć w konferencjach czy wydarzeniu przeze mnie organizowane, lub z regulaminów stron, które są podlinkowane pod N F T, takie dane. Czyli takie podlinkowanie, odnośnik do tych danych z N F T to są takie dane zwane off-chain, które akurat mogą ulegać modyfikacji w przeciwieństwie do tych metadanych, które są zapisane w blockchainie. Właśnie jak sprawdzić czy udowodnić, że jest się takim właścicielem takiego N F T? Wszystkie dane są zapisane w blockchainie. W blockchainie jest także zapisany adres publiczny aktualnego właściciela N F T. Aby udowodnić, że dane N F T znajduje się pod tym adresem, do którego mamy dostęp, bo tutaj posiadamy na przykład taki klucz prywatny do takiego adresu, najprościej właśnie jest skorzystać z dowolnego takiego portfela kryptowalutowego umożliwiającego przechowywanie N F T. Jeśli taki właśnie portfel wyświetla dane konkretnego N F T, to, to znaczy, że jesteśmy jego właścicielem. Można także skorzystać z przeglądarki danego blockchainu, ażeby sprawdzić listę wszystkich N F T posiadanych przez dany adres publiczny. I te N F T generalnie z listy z tego adresu są właśnie własnością osoby posiadającą klucz prywatny takiego N F T. No i cóż, tyle w tym temacie, a ja tymczasem pozdrawiam.